Zapraszamy na Marsz Orląt Lwowskich i Przemyskich. Wspólnie razem oddajmy hołd młodym bohaterom, którzy zapisali się złotymi zgłoskami na kartach polskiej historii. Marsz Orląt Lwowskich i Przemyskich to wyjątkowe wydarzenie, które przypomina nam o bohaterstwie i niezłomności młodych polskich bohaterów, o niezłomności polskich uczniów, z których część miała zaledwie kilkanaście lat. To właśnie oni w 1918 roku, kiedy polskość ziem przemyskich i lwowskich była zagrożona, stanęli naprzeciwko przeciwnika z bronią w ręku, walcząc o najcenniejsze wartości, takie jak ojczyzna, rodzina, suwerenność i ideały, które wyznawali. Tego dnia, 14 grudnia, bądźcie razem z nami w Przemyślu. Rozpoczynamy mszą świętą w kościele u Ojców Franciszkanów o godzinie 15. Następnie wspólnie razem wyruszymy w marszu, oddając hołd wielkim polskim bohaterom.